Ciąg taki jest arytmetyczny. I ten ciąg jest rosnący, malejący, dla jakiego m. I w tablicach maturalnych masz coś takiego. Dla sąsiednich wyrazów ciągu arytmetycznego prawdziwa jest nierówność. Czyli to jest mój ciąg arytmetyczny. Czyli mam tak 2m minus 5, 4 i 9. I ten wzór mi mówi tak. Ten wyraz na środku równa się. Dodajemy te po boku i dzielimy na 2. Ja sobie to pomnożę razy 2, czyli mam 8 równa się 2m plus 4, tak, bo minus 5 plus 9 jest 4. To przerzucam tam, czyli jest 8 minus 4 równa się 2m, 4 równa się 2m, m równa się 2. Czyli już wiemy, że tutaj będzie to. A teraz tak mam 2 razy 2 minus 5, 4, 9, czyli 4 minus 5 mam minus 1, 4, 9, no rosnący jak nic. Obejrzyj inne filmy o ciągach, bądź ze mną tu i daj znać, jak Ci się zadanie podobało, co było dla Ciebie trudne, co nie, czy potrzebujesz jakiegoś dodatkowego wyjaśnienia, daj znać.